Witam Was z trasy w kierunku zachodniej części Krety. Wielu z Was pyta, dlaczego z tej części wyspy jest tak mało filmów. No więc już wyjaśniam. Życie na Krecie to nie tylko słońce, morze, plaża i drinki w beach barach. Proza życia nie pozwala na zbyt częste wyjazdy do miejscowości oddalonych o kilkaset kilometrów. Dlatego kiedy mogę zorganizować taki wypad, traktuję go jak wakacje i staram się wycisnąć z niego jak najwięcej. Przejeżdżając przez puste turystyczne rezorty Agia Marina, Gerani, Maleme, nie sposób uwierzyć w to, że zazwyczaj o tej porze roku przepełnione są one turystami. Gdyby nie letnia pogoda, to pomyślałabym, że to jeszcze zima. No ale nie narzekam, bo wiem, że pewne zazwyczaj bardzo popularne turystycznie miejsca będą teraz puste, a ja, jak wiecie, prywatę lubię bardzo. No więc dziś zabiorę Was do klasztoru Odigitria Gonia lub Moni Odigitrias, który jest położony kilometr na północ od miejscowości Kolimvari, na południowo-wschodnim wybrzeżu kreteńskiego półwyspu Rodopos. Oczywiście, jak w większości monastyrów, trzeba na zwiedzanie odpowiednio się przygotować. Przyjeżdżajcie tutaj w odpowiednio długich spodniach i spódnicach, bo na shorty i mini będzie trzeba zawiązać narzutkę do wypożyczenia przed wejściem. Klasztor powstał w VIII wieku. Pierwotnie znajdował się w zupełnie innej lokalizacji i z tym faktem wiąże się pewna legenda, o której opowiem Wam za chwilę. Monastyr był wielokrotnie przebudowywany, a jego najsłynniejszym elementem jest dzwonnica z 1849 roku. Na terenie monastyru znajduje się kilka stacji z różnymi gatunkami zwierząt. Znajdziecie tutaj żółwie, papugi, kanarki oraz całą chmarę kotów. Dobrze wiedzieć, że nie tylko ludzkie dzieci wchodzą rodzicom na głowy.
Co odróżnia ten monastyr od innych? Z pewnością muzeum ukryte w podziemiach. Jest to jedno z najlepszych muzeów historyczno-religijnych, jakie widziałam do tej pory w klasztorach na Krecie. W zbiorze muzeum znajduje się również wiele pozłacanych ikon, nawet z początku poprzedniego stulecia. Muzeum jest w pełni klimatyzowane, ma nawet małą salę kinową, a księgi, które się tam znajdują, datowane są nawet na X i XI wiek. Co do tajemniczej legendy związanej z założeniem klasztoru, to ma ona swoje źródła w przekazywanej z pokolenia na pokolenie historii na temat ikony odnalezionej w lasku niedaleko plaży Menies. Pasterz, który odnalazł ikonę, przyniósł ją do swojej chaty, natomiast następnego dnia nie znalazł jej w swojej izbie, ponieważ ikona powróciła na to samo miejsce w lesie, w którym odnalazł ją pasterz dnia poprzedniego. Po tamtej sytuacji miejscowi stwierdzili, że ikona daje im znak, w którym miejscu powinni zbudować klasztor. I tak też zrobili, dlatego pierwotna lokalizacja tego klasztoru znajdowała się na samym końcu półwyspu Rodopos i tam też was zabiorę. W prawej części monastyru znajduje się grobowiec, w którym spoczywają szczątki wszystkich biskupów, którzy byli związani z tutejszym opactwem. Monastyr był wielokrotnie doświadczany przez wojny, a wspomnieniem ostatniego ataku Imperium Osmańskiego jest kula armatnia, która nadal tkwi w jednej z klasztornych ścian. Podczas II wojny światowej Moni Odigitrias był jednym z najważniejszych punktów strategicznych kreteńskiego ruchu oporu w walce przeciwko nazistom. Tutejsi mnisi stworzyli naokoło klasztoru iście rajski ogród. Znajduje się tutaj nawet wolnowybiegowa zagroda dla saren, a jedna z nich spodziewa się potomstwa, więc kto wie, może akurat podczas waszej wizyty znajdziecie tutaj młode sarenki.
Z pewnością można tutaj wspaniale odpocząć w drodze w głąb półwyspu Rodopos. Opuszczam więc monastyr i zabieram Was w dalszą drogę, aby pokazać Wam moją ulubioną plażę na zachodniej części Krety. Zanim jednak Was tam zabiorę, kilka wskazówek. Po drodze do Menies Beach, bo tam właśnie jedziemy, zatrzymajcie się w wiosce Afrata. W lokalnej tawernie zjecie obiad życia, ale niech pełen brzuszek Was nie zwiedzie. Na plaży Menies będziecie potrzebować prowiantu, więc nie zapomnijcie spakować do plecaka horto lub tiropity z lokalnej piekarni oraz kilku litrów wody, bo na Menies jest bardzo sucho i gorąco. Droga na plażę Menies może wydawać się łatwa, ale za chwilę zobaczycie, że zwykły samochód nie podoła, szczególnie na końcowym odcinku dojazdowym. Od połowy półwyspu Rodopos asfaltowa droga zmienia się w szutrową. Mimo iż z początku przypomina drogę na Balos, to zbyt pewnych siebie kierowców może zwieść na manowce. A pewnie wiecie, że żadna wypożyczalnia samochodów na Krecie nie ubezpiecza pojazdów od szkód dokonanych właśnie na drogach szutrowych. Półwysep Rodopos jest bardzo malowniczym miejscem, natomiast nie spodziewajcie się tutaj wielu śladów cywilizacji. Brak tutaj sklepów, hoteli, jest za to mnóstwo kóz. No i ta dzika droga. Nacieszcie oczy krystalicznie czystą zatoką Menies, w której woda jest absolutnie przejrzysta nawet na głębokości 4 metrów, a w wodzie tej pływają najbardziej kolorowe gatunki ryb. Teraz już wiecie, dlaczego tak bardzo lubię to miejsce. Zazwyczaj brak tutaj tłumów, a temperatura wody jest niemalże równa temperaturze powietrza. No i muszę przyznać, że Menies bardzo przypomina mi klimatem plaży Tripiti na Gavdos. Jeżeli więc wyposażycie się w samochód terenowy oraz w prowiant, to na półwyspie Rodopos z pewnością spędzicie cudowny czas.
Dlaczego jeszcze warto tutaj przyjechać? Otóż odnajdziecie w tym miejscu ruiny sanktuarium Dyktyny. Diktinna była córką Zeusa, boginią polowań i natury, niegdyś gorliwie czczoną na tej części wyspy. W Dyktynie zakochał się sam król Minos. Ona jednak go nie chciała. Z rozpaczy skoczyła z klifu do morza, z którego to wyłowił ją rybak, który również się w niej zakochał. I uwierzcie mi, to bardzo skrócona wersja tego mitu. Jeżeli lubicie takie odosobnione miejsca i chcielibyście poznać pełną historię pięknej córki Zeusa Dyktyny, zostawcie pod filmem łapkę w górę. To będzie znak, aby tutaj wrócić i pokazać Wam resztę tego tajemniczego półwyspu. Mogłabym tutaj siedzieć tydzień, a nawet dwa, na absolutnym pustkowiu otoczona kozami i ruinami z IV wieku przed naszą erą. Ale trzeba ruszać w dalszą drogę, aby pokazać Wam miejsca, na które wielu z Was z pewnością czeka. Drogę powrotną umila nam zew natury. Po prawej zielony gąszcz, po lewej cudna linia brzegowa, a nad głowami wielki błękit. Jeżeli plaża Menies i antyczna Diktinna wydają się Wam zbyt odległe, to w wiosce Afrata odbijcie w lewo na piękną plażę o tej samej nazwie co wioska. W drodze powrotnej zahaczymy również o wioski Rodopos i Kamara Kalidunias, gdzie znajdują się jedne z najstarszych przetwórni oliwy z oliwek na tej części wyspy oraz kilka tradycyjnych tawern z nieziemskim jadłem. Bardzo lubię te wioski za to, że są proste i nie biją się o turystów. Zaglądają tutaj tylko ci najgorliwsi miłośnicy Krety, którzy cenią sobie kreteńskie tradycje, kuchnię i sielankę. Na próżno szukać tutaj rozbuchanych straganów z pseudokreteńskim rękodziełem, czy też ekskluzywnych hoteli. Noclegi owszem, są tutaj jak najbardziej dostępne, natomiast w prostym, tradycyjnym stylu. My natomiast jedziemy dalej na zachód, do miejsca, które na tej części wyspy jest moją ulubioną bazą wypadową. No więc do usłyszenia już z Kisamos. Dzięki, że byliście ze mną. Pa!